Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj jest sporo rzeczy do omówienia, ale zaczniemy od tej najważniejszej, którą macie właśnie przed sobą, czyli CONMEBOL Libertadores. Przygotuj się na energię i emocje CONMEBOL Libertadores, które trafi do FIFA dwadzieścia w marcu w ramach darmowej aktualizacji, co jest tutaj najważniejsze, będzie to darmowe na szczęście, nie będzie nic trzeba do to płacić i tak dalej. Od Ultimate'a po tryb kariery, szybki mecz i nowy tryb turnieju CONMEBOL Libertadores. Zakosztuj południowoamerykańskiego futbolu klubowego w najlepszym wydaniu, a potem spróbuj swoich sił również w CONMEBOL Sudamericana, Recopa Sudamericana. Czyli to są, jak ktoś nie, nie wie dokładnie o co chodzi, to są po prostu puchary w Ameryce Południowej, Środkowej, coś takiego jak Liga Mistrzów u nas w Europie, tylko to jest w Ameryce. To wchodzi do gry w marcu i jak widzicie na dole do tego będą różne S B C. Podejrzewam, że będzie również sporo kart specjalnych, coś w stylu drogi do finału, co mamy, mieliśmy teraz z Ligi Mistrzów. To może być naprawdę ciekawe, ale to będzie dopiero w marcu, czyli dopiero za cztery miesiące. Przed wami jest nowy Team of the Week dziesiąty, który wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Chyba drugi w kolejności pod względem najlepszych, najlepiej grywalnych, najwięcej grywalnych kart. Mieliśmy Ronaldo, mamy Hazarda, mamy Kane'a. To takie trzy najlepsze karty, które jutro będziemy chcieli na pewno trafić w naszych wyborach czerwonego Informa. Co mamy nowego jeszcze w tym dniu w FIFA? Mamy zadania sezonowe, coś nowego jest właśnie tutaj CONMEBOL Libertadores w zadaniach sezonowych. Ten cały dodatek do FIFA, który będzie w marcu. Mamy y, kartę Paulinho na wypożyczenie na dziesięć meczów. Tutaj jest jakby na dole po prawej stronie, jak widzicie, że jest ona nie na wymianę, tylko jakbyście ją zdobywali robiąc to S B C, więc to zadanie, więc nie zdziwcie się, jak dostaniecie ją na, na wypożyczenie. Jak widzicie, jak zmienicie na dół i do góry, tutaj macie napisane już, że jest to karta na wypożyczenie tylko i wyłącznie. Trzeba strzelić gola Brazylijczykami w dwóch różnych meczach towarzyskich online. I kolejne macie kartę w stylu cień i myśliwy, czyli bardzo się opłaca, bo tych kart praktycznie naprawdę nie da się kupić na rynku transferowym, trzeba poświęcić kilkanaście minut, żeby wysnajpić te karty, więc fajnie, że można je zdobyć przez y, zadania. I na zakończenie mamy paczkę za dwadzieścia pięć tysięcy, więc naprawdę fajne do zrobienia, na pewno jest to bardzo łatwe, dwa trzy mecze i macie kart, paczkę za dwadzieścia pięć tysięcy i dwa naj, najdroższe, tak naprawdę najrzadsze style gry y, w grze. Zadań sezonowych jest to na tyle, z punktów przełomowych niestety nie ma żadnej nowej ligi do zrobienia, nowego zawodnika, szkoda, bo to już naprawdę chyba miesiąc temu ostatnio dostaliśmy tego Politano. I z nowych S B C mamy trzy nowe S B C. Wczoraj nie robiłem odcinka, bo mieliśmy tylko chyba wyłącznie stroje polskie, które sobie zrobiłem. Mamy CONMEBOL Libertadores, to jest paczka za dwadzieścia pięć tysięcy, to sobie zrobimy na za chwilkę. Mamy wspominkowego Paulinho, tak jak już to widzieliście wcześniej. To karta, która wygląda naprawdę prześwietnie.
Wysoka, wysoka, trzy gwiazdki słabszej nogi, cztery sztuczek, metr osiemdziesiąt trzy, tylko tyle, że to jest liga chińska. Jakby to była Premier League, to ta karta byłaby po prostu znakomita, jeden z najlepszych środkowych pomocników, jak nie najlepszy w tym momencie z ligi mm, z angielskiej, w ogóle to jest jeden z najlepszych w tym momencie środkowych pomocników, że nie licząc ikon. Tylko mówię, no szkoda, że jest to liga chińska, bo ciężko go połączyć, jeżeli ikon się nie ma lub wcześniej nie robiło się S B C o, nie wiem, kartę Mascherano, kartę Hulka, to tą kartę naprawdę jest ciężko połączyć, ale jak ktoś ma ją jak połączyć, nie wiem, ma brazylijską ikonę niewymienną, czy coś w tym stylu, czy ma końce, żeby sobie kupić brazylijską ikonę, czy używa na przykład Alana, Edera Militao i nie wiem, Alexa Tellesa, Neymara, to ta karta jest naprawdę świetna. Ciężko będzie wam znaleźć lepszą kartę na środkową, na środkową pomoc za tą cenę. Jest około dwieście tysięcy za, za, żeby zrobić to S B C. Jest ogólny skład osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery i inform i osiemdziesiąt pięć bez informa, więc myślę, że nawet sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt tysięcy, coś w granicach tego, plus do tego macie paczki, więc jest naprawdę, jest naprawdę dobrze. Nie wiem, na ile jest to S B C, jest chyba tylko na dwa dni, więc szkoda, jakby było na więcej, to być może bym to zrobił, a tak zobaczymy. Być może zrobię to jutro po nagrodach, w zależności od tego, co uda mi się trafić w paczkach. Tutaj mamy kolejne S B C o stroje i przechodzimy do S B C na dzisiaj, CONMEBOL y, Libertadores. I okej, ja to S B C mam już y, zrobione, pokazywać wam raczej nie będę, bo robiłem to jak najtaniej dla siebie. Będziecie mieli link w komentarzu, żeby sobie zrobić. Jest bardzo tanie, myślę, że jakieś pięć sześć tysięcy to maksymalnie co trzeba za to dać i macie paczkę za dwadzieścia pięć tysięcy, więc na pewno się opłaca. Na pewno też sprzedajcie swoich Argentyńczyków, swoich Brazylijczyków z różnych lig złotych, głównie nieświecących, bo na pewno chodzą powyżej tysiąca. I na sam koniec, przed otwarciem jeszcze tej paczki za dwadzieścia pięć tysięcy, w końcu wymieniamy moje żetony do wymiany, do wymiany ikon na Zanettiego, którego już mam, mam to gotowe już od ponad chyba tygodnia, w czwartek wydaje mi się, że zrobiłem, ale zapomniałem, za każdym razem zapominałem robić yy, tej wymiany właśnie na odcinku, więc zrobimy sobie to tym razem. Javier Zanetti, oczywiście dla mnie to będzie karta na prawą obronę do prawdopodobnie końca gry. Jest to znakomity prawy obrońca, w tym momencie najlepszy w grze, także zgłaszamy drugi zespół. To jest oczywiście też jego wersja Prime, czyli ta trzecia wersja, nie Baby, nie środkowa, to jest wersja Prime, której nie można kupić na rynku transferowym jeszcze, dopiero będziemy można chyba kupić za miesiąc, będą dostępne karty ikon Prime w, w paczkach. Mamy walkout Zanettiego dziewięćdziesiąt dwa. W tym momencie najlepszy prawy obrońca w grze i przez długi, długi czas na pewno lepszego nie będzie. I też dla osób, które jeszcze nie wymieniły swoich żetonów, które zastanawiają się, kogo wziąć, naprawdę polecam zrobić to, wymienić sobie na Zanettiego, bo naprawdę jest to ikona, jest to karta na daną pozycję na prawego obrońcę, gdzie będziecie używali do końca gry, a jak weźmiecie sobie na przykład, nie wiem, Pepa Guardiolę, czy weźmiecie sobie Rio Ferdinanda, to prędzej czy później ta karta już naprawdę myślę, że za dwa trzy miesiące będziemy mieli tyle kart specjalnych na środkowej pomocy, na środkowej obronie, że będzie je bardzo łatwo zastąpić dużo, dużo taniej niż teoretycznie te ikony są warte w tym momencie na rynku transferowym.
Ale mówię, to jest tylko moje zdanie, jak ktoś chce brać sobie inną, bo, ponieważ nie wiem, może jest kibicem tego klubu, gdzie grała ta dana ikona, czy po prostu bardzo chce ją sobie poużywać, no to to jest wasza gra, także wy o tym sobie decydujecie. Otwieramy paczkę za dwadzieścia pięć tysięcy. Możecie napisać, jaką ikonę wy braliście za ikonę, za wymianę ikon, pierwszą wymianę ikon w FIFA dwadzieścia, pierwsza paczka za dwadzieścia pięć tysięcy, w której niestety nic nie trafiliśmy, także to było tyle jutro. Widzimy się w paczkach za FUT Champions i Division Rivals. Na razie.